A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, czy rosyjska gospodarka definitywnie upada, czy może kwitnie. A może ani jedno, ani drugie.
Bartek Gajos, Polihistor 2.0.
Ernest Wyciszkiewicz, program Centrum Mieroszewskiego.
Na samym początku tego tygodnia chcielibyśmy Państwu bardzo podziękować za komentarze, polubienia, komentarze również te krytyczne. Zbliżamy się do 10 tysięcy subskrypcji. Bardzo Państwu dziękujemy. Oczywiście będziemy bardzo wdzięczni za ewentualne udostępnianie i polecanie naszego kanału i szczególnie pozdrawiamy Panią Aleksandrę, która jest zawsze bardzo aktywna pod naszymi filmami. A teraz przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka.
Cena masła na rosyjskim rynku rok do roku wzrosła o 30%. Cena ziemniaków też rok do roku o 65%. Lista produktów, których cena mocno wzrosła w ostatnich kilkunastu miesiącach w Rosji, jest bardzo długa i to nas trochę poprowadziło do naszego głównego tematu dzisiejszego, a więc rozmowy o tym, gdzie jest rosyjska gospodarka. W ciągu kilkunastu minut nie wyjaśnimy oczywiście wszystkiego, natomiast pojawiło się w ostatnim czasie wiele różnego rodzaju raportów albo artykułów, które z jednej strony niektóre z nich mówią, że oto najbliższe 3 do 5 lat w zasadzie nic złego rosyjskiej gospodarce stać się nie może. Jest odporna na wszelkie zagrożenia, sankcje są zbyt dziurawe, żeby jej zaszkodzić, decyzje o tym, aby ją zmilitaryzować, pomagają utrzymać się jej na powierzchni i w zasadzie nie widać żadnych napięć. Jeżeli coś, to pojawią się być może później, natomiast teraz Rosja dysponuje nieograniczonymi zasobami, żeby prowadzić wojnę. Po drugiej stronie jest też liczna grupa tekstów, która mówi o tym, że w zasadzie zbliżamy się, czy Rosja zbliża się do ściany. Gospodarka jest przegrzana, ceny rosną, ludzie się niepokoją i coraz więcej dylematów stoi przed państwem rosyjskim. Dylematów, które taki kolokwialnie się ujmuje od ponad 100 lat jako masło czy broń. Guns versus butter. W dyskusji historycznej to się pojawiło przed stuleciem niemalże. Taki dylemat, który ma zawsze państwo, które toczy wojnę albo się militaryzuje. Na co wydawać środki? Czy uspokajać ludzi i ich potrzeby zaspokajać, czy też skierować uwagę na potrzeby wojskowe? No właśnie, Bartku, no, czytałeś też te teksty jako nieekonomista, historyk, ale ktoś, kto analizuje tę sytuację dzisiaj międzynarodową. No jakie masz refleksje takie zasadnicze? No bo można popaść w pewną konfuzję, jak się widzi tego rodzaju sprzeczne przekazy.
Mnie bardziej interesują nawet, odpowiem Ci, tych stricte ekonomicznych zapowiedzi, reakcje społeczne na to i jak to wszystko wygląda, bo Ty mówisz o wzroście masła, cen masła, wzroście cen ziemniaków, to są jedne z bardzo podstawowych produktów, które są ważne dla Rosjan, ale jest jeszcze, powiedziałbym, jeden produkt, który jest ważniejszy. I to jest kasza gryczana. I z kaszą gryczaną problem polega na tym, że ona i jej cena spadła rok do roku o 7%, ale dlaczego mówię o tej kaszy gryczanej? Dlatego, że z punktu widzenia emocji społecznych w Rosji bardzo często, wiemy to historycznie, działo się tak, że jeśli istniał strach przed wzrostem cen, strach przed niepewnością co do jutra, to jednym z pierwszych artykułów spożywczych, które było wykupywane, bo kasza gryczana ma dużą trwałość, że tak powiem, i dużą datę przydatności, był właśnie ten produkt. I tutaj na razie paniki nie widzimy, natomiast dostrzegamy w badaniach opinii publicznej Strach Rosjan co do właśnie wzrostu cen i wzrostu inflacji i widać tę niepewność. I w tym sensie, jeśli patrzę dzisiaj na rosyjską gospodarkę i patrzę, jaki jest jej stan, to przede wszystkim mnie interesuje to, jak sami Rosjanie, to znaczy rosyjskie społeczeństwo na to patrzy i moim zdaniem rosyjskie społeczeństwo czuje się niepewnie, czuje się niesympatycznie, niezależnie od tego, że jeśli popatrzymy na ostatnie te 2 lata, 2,5 roku, no 3 lata w zasadzie, już prawie zbliżamy się od początku rosyjskiej pełnoskalowej rosyjskiej inwazji na Ukrainę, realne dochody Rosjan wzrosły. One są zżerane częściowo przez inflację, ale niezależnie od tego te realne dochody Rosjan wzrosły. Pomimo tego dostrzegamy niepokój i co ważniejsze, ten niepokój dostrzegają też propagandowe przybudówki rosyjskie, rządowe, które piszą otwarcie na swoich stronach internetowych o tym, że widać, że rosyjskie społeczeństwo się niepokoi tym, jak wygląda rosyjska gospodarka i w którą stronę to zmierza.
Nie tylko propagandowe, dlatego że dosłownie kilkanaście godzin temu Elwira Nabiullina miała wystąpienie w Dumie, którym też zdradzała dosyć duży niepokój, to znaczy pokazywała, że w gospodarce grozi stagflacja, czyli połączenie stagnacji z rosnącą inflacją, że brakuje rąk do pracy. To zjawisko jest bardzo uciążliwe, dlatego że ono prowadzi też do efektu dobrego, czyli wzrostu dochodu, ale pewnym kosztem, dlatego że wojsko pochłania kierowców i licznych innych przedstawicieli innych profesji do obsługi wojny, natomiast pozbawia w ten sposób rąk do pracy przemysł. Przemysł oczywiście próbuje cywilny, przemysł walczy o to, podnosząc pensje, próbując w ten sposób utrzymać ludzi u siebie w zakładach. Więc to wszystko napędza taki mechanizm, który się nazywa przegrzewaniem gospodarki, który prędzej czy później w historycznych przypadkach zawsze prowadził do pewnej ściany. I to jest przekaz oficjalny dzisiaj, który nie jest ukrywany przez władze, które zazwyczaj oczywiście bardziej przez różowe okulary tą politykę oceniają, raczej próbują uspokajać, aniżeli denerwować. Natomiast jednocześnie w takim świeżym bardzo rosyjskim think tanku ekonomicznym zarejestrowanym na Cyprze kilku znanych ekonomistów rosyjskich przebywających za granicą napisało duży raport, który sugeruje, że w zasadzie 3 do 5 następnych lat Rosja nie ma czego się obawiać, że zasoby do prowadzenia wojny są nieograniczone, że Zachodowi nie udało się Rosji odizolować i nie uda się tego uczynić. Rosja buduje alternatywny model globalizacji, łączy swoje siły z Chinami i innymi. I właśnie w zasadzie, czytając ten raport, nie do końca widzę jakiekolwiek rekomendacje i wnioski, jakie mamy z niego wyciągać, poza jednym. Nie ma szans na to, aby Rosja w jakikolwiek sposób mogła być zdestabilizowana przez kryzys gospodarczy. Zresztą te wnioski też zostały przez nasz, w cudzysłowie, Twitter rozpowszechnione, że oto proszę, proszę, to jest dowód na to, że nic się złego nie dzieje z Rosją i może walczyć do ostatnich dni. I tutaj moja jedna uwaga, bo nie będziemy dzisiaj wchodzić bardzo głęboko w statystyki, zbyt mało czasu mamy. Natomiast Ja jakby zachęcam do tego, żeby uważać na taką drobną manipulację, którą uprawiają niektórzy eksperci czy analitycy. Znaczy budują taki obraz, że Rosja musi albo upadać, albo rozkwitać. Tymczasem gospodarka to jest bardzo złożony organizm i w każdym przypadku, nawet polskim, mamy miejsca, w których są jakieś napięcia, miejsca, w których następuje rozwój i rozkwit. Gospodarka rosyjska, przechodząc na tryby wojenne, zupełnie inaczej funkcjonuje niż funkcjonuje nasza gospodarka rynkowa. Ma to swoje plusy i minusy, natomiast ten wzrost, o który widzimy, wzrost PKB jest absolutnie sztuczny, napompowany przez ogromne inwestycje państwowe, skierowane w jednym kierunku i de facto nie produkujące niczego poza zdolnościami do prowadzenia agresji, żadnych inwestycji, żadnej wartości dodanej, bo jaką wartość dodaną ma wyprodukowany czołg, który jest spalony na froncie rosyjsko-ukraińskim w ciągu miesiąca czy dwóch. On oczywiście daje ludziom trochę zarobić w zakładach zbrojeniowych, natomiast niesprzedany za granicę nie generuje żadnych środków, które potem można reinwestować w tą gospodarkę. Więc rosyjska gospodarka oczywiście trwa i będzie trwać, ma duże zasoby, ale w żadnym przypadku nie jest to organizm odporny na wszystko i nie ma nieograniczonych zasobów. W to nie warto wierzyć.
Tak, nie ma tych nieograniczonych zasobów, ale jeśli popatrzymy nawet na tą gospodarkę wojenną, niedawno też ukazał się tekst w Foreign Policy bodajże, który wyliczał na podstawie danych open source'owych kwestię strat, ilość strat rosyjskich w trakcie wojny rosyjsko-ukraińskiej i zastanawiał się, stawiał takie pytanie, czy Rosja jest w stanie uzupełnić te straty, uzupełniać te straty na bieżąco, pokrywać je nawet w większej części, może nie 1 do 1, no ale powiedzmy tam, nie wiem, 70-85%. No i wychodzi na to, że nie. Ja jedną statystykę Państwu podam, to znaczy niemal od początku samej wojny Rosja straciła około 5000 pojazdów, wozów piechoty, czyli średnio, jakby tak policzyć, traciła po 155 takich pojazdów miesięcznie. Natomiast dzisiaj jest w stanie produkować jedynie 17 takich pojazdów miesięcznie. No to jest bardzo, bardzo, bardzo mało i w tym sensie to nie wróży dobrze dla Rosji. I druga rzecz, ty dotknąłeś kwestii sankcji i tego, że no, autorzy tego tekstu, tego raportu stawiają taką tezę, że Rosja bardzo dobrze dostosowała się do tych sankcji i pomimo tego, że były jakieś tąpnięcia na samym początku i ten rubel poszedł strasznie w dół i trzeba było płacić za dolara bodaj 120 albo 140 rubli, żeby kupić dolara, no to Rosja się dostosowała bardzo szybko i bardzo dobrze to działało. No, ja mam co do tego wątpliwości z tego względu, że jeśli popatrzymy na te dokumenty negocjacji rosyjsko-ukraińskich, które zostały ujawnione, tam bardzo często, znaczy w każdym z nich, jeśli się nie mylę, wydaje mi się, że się nie mylę, bo czytałem je wszystkie i w każdym z nich pojawia się kwestia tego, że Rosjanie domagają się, by sankcje zostały zniesione. No skoro się domagają zniesienia tych sankcji, to jak rozumiem, te sankcje jednak w jakiś sposób ciążą i nie jest to sytuacja taka, jak przedstawiają to autorzy tego raportu. No ale właśnie, no ale to tak zapytam, o co w tym wszystkim chodzi, Erneście, tak? To znaczy, dlaczego taki raport jest wypuszczany dzisiaj i czy to jest gra opinii, czy dążymy po prostu do prawdy akademickiej i szukamy tego, jaka rzeczywistość naprawdę jest, czy chcemy coś innego?
No, prawda akademicka w momencie, w którym pojawia się na stole wiele różnych propozycji, negocjacyjnych, wiele różnych koncepcji, jak rozwiązać konflikt rosyjsko-ukraiński. Prawda, w której poszukują ekonomiści i emigranci rosyjscy, których wiemy, że mają historię powiązań z oligarchią rosyjską wieloletnią. No nie, to nie jest poszukiwanie prawdy, to jest pewien rodzaj narracji, opowieści, która dzisiaj jest potrzebna. Komu to jest pytanie spekulacyjne? Jeżeli tylko spójrzmy na ten przekaz. Rosja jest nie do pokonania. Kto ten przekaz też pokazuje? No, rosyjska propaganda i rosyjskie władze, tylko na innym gruncie. No, eskalując militarnie, Rosja też pokazuje, że otóż mamy zasoby, których nie są nie do przezwyciężenia przez was. Więc tu na gruncie ekonomicznym mamy taką narrację, która jest, bo to jest bardzo ciekawy tekst, on jest krytyczny w wielu aspektach, jeżeli chodzi o politykę państwa rosyjskiego, ale ten przekaz końcowy jest taki, że oto no pogódźcie się z tym, do nas, do Zachodu. No nie macie szans, żeby jakkolwiek mocniej uszczypnąć rosyjską gospodarkę, nie zaszkodzicie Putinowi. No właśnie, i tam jest taki przecinek i dalej nie ma jakby kontynuacji, no i co należałoby zrobić? Więc zostawia nas z taką myślą, taki raport, że no w zasadzie, no niestety, no jest beznadziejne, nie mamy żadnych narzędzi. Więc pisząc o tym, że sankcje nie działają, no to warto zwrócić uwagę, że one działają, tylko po prostu ich skuteczność jest ograniczona, bo są różnego rodzaju dziury, słaby monitoring, który trzeba wzmocnić, więc są narzędzia, żeby pomóc im działać lepiej. Autorzy natomiast sugerują, że w zasadzie taki fatalistyczny scenariusz. Nie mamy nic w rękach, jeżeli chodzi o ekonomiczne narzędzia, aby zaszkodzić reżimowi i doprowadzić do końca wojny. I tu jest kolejny błąd. Błąd, manipulacja, jak zwał, tak zwał. Wojna to jest, czy wojnę, ten konflikt prowadzi się z Rosją za pomocą różnych narzędzi. Nie można wyodrębniać sankcji i powiedzieć, że no nie działają, bo Putin prowadzi wojnę dalej. Sankcje działają tylko w powiązaniu z presją polityczną, z dozbrajaniem Ukrainy, z presją wojskową. Tylko jakby ten organizm w połączeniu może jakiś efekt wywoływać, więc jeżeli usuniemy sankcje, no to zadajmy sobie pytanie, których w tym tekście nie ma. Czy Putinowi będzie łatwiej czy trudniej prowadzić wojnę bez sankcji? Na przykład przy odmrożeniu aktywów, przy odblokowaniu rynków, przy dostawach chipów otwartych zewsząd. Czy będzie mu łatwiej czy trudniej? Jak tak postawimy pytanie, no to w zasadzie odpowiedź jest oczywista i widać wtedy, że tego rodzaju teksty trzeba do nich podchodzić z pewnym dystansem i jakby zastanawiać się, czemu one służą w tym momencie, w którym jesteśmy. Gdy Rosja też próbuje dociskać wszystkich wokół, żeby ten konflikt rozwiązać na swoich zasadach i wydaje mi się, że tego rodzaju przekaz ma temu służyć.
Ale słuchaj, Erneście, zatytułowaliśmy ten odcinek Jak długo Rosja może walczyć i myślę, że na koniec warto by było odpowiedzieć, żeby każdy z nas spróbował odpowiedzieć na to pytanie. Ja oczywiście Państwu nie podam konkretnej daty, kiedy Rosja może skończyć walczyć pod kątem tego, że nie będzie miała zasobów gospodarczych, ale sformułowałbym taką Tezę, hipotezę, że Rosja dzisiaj również jest wyczerpana i że najgorsze, co moglibyśmy zrobić, to zmusić Ukrainę do podpisania pewnego porozumienia, którego sami Ukraińcy nie będą chcieli, bo wówczas da to odetchnąć rosyjskiej gospodarce, rosyjskiemu społeczeństwu i rosyjskiej przede wszystkim elicie władzy i przygotować się lepiej do ewentualnej konfrontacji w przyszłości.
Tak, daty nie podam. Też to było zbyt, znaczy clickbaitowo pewnie byłoby świetnie, gdybym podał, że za pół roku skończą się zasoby rosyjskie. Nie, nie wiemy tego. Pamiętajmy też, że dane statystyczne rosyjskie, które pochodzą z instytucji państwowych, są już obarczone pewnym ryzykiem. Część jest ukrywana przed nami, więc nie wiemy tego. Natomiast pojawiają się różnego rodzaju pęknięcia i szczeliny, których nie można nie zauważać. Więc sądzę, że jakby ochota rosyjska, aby ten konflikt przynajmniej zamrozić, pokazuje, że potrzebują czasu, żeby odbudować swoje siły i zasoby. A to z kolei prowadzi mnie do wniosku, że sami czują presję i społeczną, i gospodarczą, że trzeba jak najszybciej doprowadzić do pewnego momentu wytchnienia, bo inaczej rzeczywiście ta wojna na wyczerpanie, nawet jeżeli uznamy, że mają większe zasoby niż Ukraina, też będzie bardzo mocno Rosję kosztować. Więc trzeba dociskać dalej i nie popadać w tego rodzaju fatalizm, tylko łączyć presję wojskową, polityczną z gospodarczą i liczyć na to, że przyspieszymy proces wyczerpywania zasobów Federacji Rosyjskiej. I chyba tu postawimy kropkę.
Tak, postawimy kropkę, a jutro Państwa zapraszamy na temat Rosja i broń atomowa. Mamy nową doktrynę nuklearną rosyjską podpisaną i chcemy porozmawiać z Ernestem i odpowiedzieć na pytanie, co to takiego znaczy i czy powinniśmy się obawiać. Zapraszamy.
Zapraszamy.